Co to jest teatr? Zapytała szeptem zaniepokojona mama Muminka. Teatr to nie jest ani salon, ani też przystań dla statków. Teatr jest najważniejszą rzeczą na świecie, gdyż tam pokazuje się ludziom, jakimi mogliby być, jakimi chcieliby być, choć nie mają na to odwagi. I jakimi są. To zakład wychowawczy! Krzyknęła mama Muminka, zdziwiona. Emma zaprzeczyła cierpliwie głową. Wzięła biały blok i namalowała mamie Muminka teatr. Wytłumaczyła, co jest czym, i napisała to wszystko na malunku. Opowiem wam, jak było, kiedyśmy wystawiali Kleopatrę. Cała widownia, to co wy nazywacie salonem, była zapełniona i panowała całkowita cisza. Jak zwykle o zachodzie słońca zapaliłam lampy i kiedy przedstawienie miało się zacząć, zastukałam w podłogę kijem od miotły. O tak! Po co? Zapytała Bufka. Dla większego efektu, powiedziała Emma. Spektakl się zaczyna. Białe światło oświetla Kleopatrę. Publiczność wstrzymuje oddech. Diwa była cudownie piękna, smutna. Diwa? Zdziwiła się Bufka. Tak, to jest najładniejsza ze wszystkich pań w teatrze. Ta, co zawsze ma główną postać i zawsze osiąga to, czego chce. Chcę być diwą, powiedziała Bufka. Ale chcę mieć smutną rolę. Taką, gdzie się zawodzi i płacze. No to musisz wystąpić w smutnej sztuce, powiedziała Emma. I umrzeć w ostatnim akcie! Tak! Krzyknęła Bufka. Policzki jej płonęły. Móc być zupełnie kimś innym niż się jest. Nikt nie mówiłby już, to idzie Bufka. Tylko spójrzcie na tę damę w pięknym aksamicie, na wielką diwę. Ona na pewno wiele przeszła. Tak chciałabym pięknie przeżywać na scenie.
Denerwuje się pan Słowik. Już prawie 12:00. A tu pani Słowikowa wciąż nie wraca z miasta. On już sprzątnął, pozamiatał i pościerał kurze. Lśni czystością całe gniazdko. G2 niezbyt duże. Czas najwyższy, by się wreszcie zabrać do obiadu. A tu pani Słowikowej ciągle ani śladu. Co tu robić? Co gotować? Rozpacz go ogarnia. Wczoraj byli Wróbelkowie i pusta spiżarnia. Wreszcie wraca Słowikowa. Nie gniewaj się, stary, ale straszna dziś kolejka była po komary. O motylkach szkoda marzyć, a muszki mrożone. Więc komary tylko wzięłam. Proszę, oto one. Weź je oskub i wypatrosz i ugotuj w garnku. Ja nie mogę. Mam dziś koncert w Łazienkowskim Parku. Wszystkie miejsca wyprzedane. Gałązki i loże. Prasa będzie, recenzenci. Sam pan Waldorf może. Jednym słowem, wielka gala. Nie jakaś chałturka. Przygotować się więc muszę i przyczesać piórka. Westchnął tylko biedny Słowik, przypiął fartuch z listka. I do garów taki los już, gdy żona artystka. Znana, sławna, rozrywana i zarabia krocie. A pan Słowik także śpiewa, ale przy robocie. Jedną tylko ma dziś radość, tę chwilę upojną, kiedy czyta u Tuwima, jak było przed wojną.
Kogut obudził się jako ostatni. Ratunku! Krzyknął na wszelki wypadek. Odwaga bowiem nie była jego najmocniejszą stroną. A co tu się dzieje? Zapytał na widok osób białych gęś i lisa. Nie padła jednak żadna odpowiedź. Czy byłaby gęś tak miła? Kontynuował grzecznie, acz stanowczo. I poprosiła swego gościa, lisa, ażeby poszedł już sobie do domu, a następnym razem odwiedził ją w porze stosowniejszej do składania sąsiedzkich wizyt niż...
Tu kogut zamilkł. Zamyślił się, zamrugał oczami. Lisa. To jest lis. Lis? Lis? Ratujcie mnie wszyscy! To jest lis! Przyszedł mnie pożreć! Ratujcie mnie wszyscy! Ja ginę! To mówiąc, zemdlał na dobre.
Gdybym był młodszy, dziewczyno, gdybym był młodszy, piłbym w ten czas nie wino, lecz spojrzeń twoich najsłodszych nektar, dziewczyno. Ty byś mnie może kochała, jasny aniele. Na tę myśl pierś mi zadrżała, bo widzę szczęścia za wiele. Gdybyś kochała. Gwiazd bym nie szukał na niebie, ani miesiąca, ale bym patrzał na ciebie, boś więcej promieniejąca od gwiazd na niebie. Wzgardziłbym słońca jasnością i wiosennym tchnieniem, a żyłbym twoją miłością, boś ty jest moim natchnieniem i słońca jasnością. Ale już jestem za stary, bym mógł, dzieweczko, zażądać serca ofiary. Więc bawię tylko piosneczką, bom już za stary. Uciekam od ciebie z dala, motylu złoty, bo duma mi nie pozwala cierpieć, więc pełen tęsknoty uciekam z dala. Śmieję się i piję wino, mieszane z łzami, i patrzę, piękna dziewczyno, w swą przeszłość, pokrytą mgłami, i piję wino.